Układ Słoneczny wydaje się stabilny. Od miliardów lat planety krążą po przewidywalnych orbitach. Ale to tylko złudzenie. W rzeczywistości ten układ to chaotyczny system. Wystarczy niewielka zmiana w pozycji jednej planety w grawitacyjnym przyciąganiu Jowisza albo przejście niezauważonej czarnej dziury w pobliżu i zaczyna się efekt domina. Merkury mógłby uderzyć w Wenus, Mars zostać wyrzucony w przestrzeń, Ziemia zboczyć z kursu i dryfować w mrok. Naukowcy obliczyli, że choć szansa jest niewielka, to rozpad Układu Słonecznego jest matematycznie możliwy. Taki proces trwałby miliony lat, ale jego koniec byłby nieunikniony. Chaos, zderzenia, utrata orbit, zniknięcie życia. To nie jest tylko teoria. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadzono symulację, która wykazała, że wystarczy jedna drobna anomalia, żeby wszystko przestało działać. Więc pytanie brzmi, czy naprawdę jesteśmy bezpieczni? A może któregoś dnia wszystko runie?